Pani dyrektor, panie senatorze, panie marszałku, panie burmistrzu, szanowni zacni goście, grono pedagogiczne, pracownicy i wreszcie uczniowie tej dzisiaj szkoły jubilatki. Przede wszystkim dziękujemy za zaproszenie jako przedstawiciele powiatu, który jest organem prowadzącym tąże placówkę oświatową. Rzeczywiście dzisiaj, w tym dniu 15-lecia jubileuszu, spotykamy się tutaj w dniu szczególnym, bo i szczególnych patronów ta szkoła ma. Pozwólcie Państwo, że kilka słów, które nakreśliliśmy pod adresem Pani Dyrektor, skieruję jako gospodyni tegoż wydarzenia. Szanowna Pani Dyrektor, z okazji jubileuszu 15-lecia nadania imienia szkoły proszę o przyjęcie najserdeczniejszych życzeń, jakie kieruję w imieniu statutowych organów powiatu szamotulskiego do całej społeczności szkolnej, uczniów, nauczycieli, rodziców i absolwentów oraz wszystkich życzliwych i przyjaznych szkole osób, przyjaciół. Życzę zatem wychowawcom, nauczycielom i rodzicom, aby udało się kształtować w waszych uczniów takie cechy jak solidność, profesjonalizm, patriotyzm. Uczniom zaś życzymy, aby te cechy mogli posiąść, natomiast przyjaciołom szkoły, aby temu dziełu sprzyjali i pomagali. Życzę również, aby w kolejnych latach funkcjonowania tej szkoły nie zabrakło wzajemnego szacunku i ludzkiej życzliwości. Pani dyrektor, wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dziękuję.